Cześć, tu Marek. Zapraszam Was do Nassfeld na granicę austriacko-włoską. Według Bergfex top 10 austriackich ośrodków narciarskich. Mamy tutaj 110 km tras obsługiwanych przez 30 wyciągów, w tym 5 gondol i 9 krzeseł. Dolny parking w Tropolach znajduje się jakieś 60 km od miejscowości Villach. Do górnego parkingu, jeszcze jednego, prowadzi nas kręta 9-kilometrowa Nassfeldstrasse. W tym filmie pokażę Wam trasę numer 1. Tak wygląda czteroosobowa kanapa, która wywozi nas na szczyt. A tak wygląda ta trasa animowana z przeciwległego wzgórza. Ok, zaczynamy. Zjeżdżając z krzesła numer 4 na prawo, mamy trasę numer 6. My odbijamy na lewo, na jedynkę czerwoną. Wyjazd wyciągiem na górę trwał mniej więcej 4,5 minuty. Jak zauważyliście, trasa numer 1 jest oddalona dość znacznie od dolnego parkingu. Prawdopodobnie to tutaj znajdowały się pierwsze wyciągi, ośrodek był rozbudowywany na sąsiedniej góry. Mniej więcej to widać po infrastrukturze, gdyż po tej części znajdują się krzesła starszego typu w stosunku do tej pozostałych. Jesteśmy poniżej szczytu Gartnerkofel, a przed nami widoki i trasy na Madritschen. Do przejechania mamy 2 km, 200 metrów. Wystartowaliśmy z 1959 metra, a koniec naszej trasy jest na 1408. Początek jest bezkolizyjny, nie dochodzi do nas żadna trasa dodatkowa. Trasa ma mniej więcej na całej długości tą samą szerokość. Po drugim zakręcie, takim mniej więcej 90 stopni, jedziemy równolegle do orczyka numer 3 i do snowparku. Trasa nam się troszeczkę wypłaszcza. Tutaj, jak widać, dochodzi z lewej strony odnoga trasy 3 oraz dwójka ze snowparku.
Po raz drugi nam się trasa wypłaszcza, ale średnie nachylenie na tej trasie wyszło 23%. Różnica poziomów to 551 metrów. Tutaj już dojeżdżamy do tunelu oraz dołącza do nas trasa z lewej strony, to są trasy 3 i 4. Przejazd pod tunelem i do wyboru mamy dwie dolne stacje, czyli krzesło numer 1 i powrót oraz numer 25 krzesło i odkrywanie tras na przeciwległej górze. Na dole koncert zespołu włoskiego. Tutaj garść statystyk trasy pierwszej, a ja zapraszam na następne filmy z Nassfeld. Pozdrawiam, Marek.